Cześć! O kurde, głodny jestem!
Siema! No kurczę, powiem ci szczerze, że w jedzeniu się nam nie przelewa ostatnio.
Twardzioszek, minus dziesięć punktów życia, ale najem się. O kurde, to jest dziesięć punktów życia? E, dobra, nie jedz, nie jedz, jakby co.
No ale kurde, spróbowałeś, przynajmniej już coś wiemy, nie?
Ale przy okazji powiem ci, możemy zrobić coś bardzo fajnego. Tu na szybko dookoła i patrz.
O, mamy skrzyneczkę, ja pierdzielę.
Ty, ale jak, jak ja mam coś dołożyć?
Czekaj, bo ona jest zamknięta teraz.
Dołóż jeden przedmiot.
A patrz, może ona ma gdzieś tutaj wejście z tyłu albo z boku?
Otwórz się.
Nie.
Jak wejdę na nią, to jest napisane miejsce do przechowywania dwadzieścia. Czekaj, bo z tego co widzę, można ją chyba dać do ekwipunku. A i możemy ją zmienić na skrzynię otwartą. I teraz jest otwarta? I, i, i co to zmieniło?
Shift, aha, bo to jest jako dołóż jeden przedmiot, wiesz?
A, ale
A, czyli to jest skrzynka na, na przykład na jeden materiał konkretny, tak? Na to, na to, o to chyba chodzi tutaj.
tak. Chyba tak. Bo jak chcemy zrobić inną skrzynię, to potrzebujemy gwoździe i listwy. A jak chcemy gwoździe i listwy z miedzi otrzymywane przez kowalstwo. Okej, czyli potrzebujemy sztabkę i ze sztabki potrzebujemy gwoździe i listwę zrobić.
Ale fajnie wiedzieć, że coś takiego można zrobić, bo na przyszłość na pewno będzie przydatne.
Lekka burza temporalna jest blisko. Czy w końcu zobaczę żyrafę? Nie, dalej żyrafy nie widzę.
Widzę żyrafę, jest tutaj!
Gdzie? Ja nie widzę żadnej żyrafy, ty coś kurde kłamiesz. Coś kłamiesz.
Strzela do nas ten gościu.
O, o, o. Gdzie on jest?
Yy, przy chacie, przy chacie, znaczy przy, przy drzwiach można powiedzieć, no.
Tam się schował, widzę, widzę, widzę. O kurde, dużo ich jest, dużo ich jest.
Ła, ale, ale mi wywalił, dawaj go. O kurde, rzeczywiście jest tu pełno. One wyglądają w ogóle inaczej niż normalnie.
Ło, spaczony tułacz. Ja mam bardzo mało życia, wiesz?
No ja też właśnie, ten kurde rzutnik cały czas, dupnik nas strzela, wiesz?
Nie daj się, nie daj się dupnąć, bo wrócisz na początek, a ja mam, o kurde, po włóczni właśnie.
Jednego położyłem.
Nie mam strzał, kurde.
Dobra, leży.
Dobra, dobra. Ja nie mam włóczni, nie mam nic w tym momencie, muszę sobie coś zrobić zaraz.
Jasne, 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 spokojnie. Ale mi się wali w bani, chłopie.
Ja też to mam. Uważaj, rzucają, rzucają, rzucają. O, kolejny, kolejny na górze, stary.
Gdzie? A! Ale mi trafił!
Tutaj, tutaj, uważaj, tu.
A! Nie! Ginę!
Nie gin, nie gin, nie gin, nie gin.
O nie, jestem głodny, muszę coś zjeść szybko, inaczej padnę zaraz.
<laughs> Kurde, ja nic nie mam do jedzenia. Dobra, ruszam, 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 ruszam. Trzeba uciekać na razie.
Spróbuję zjeść nasiona, ale to mi chyba... Oj.
Kurde, ale ja zaraz do ciebie dołączę.
Ja pierdzielę, jakie to trudne jest, chłopie.
Jakaś burza przyszła.
No, przyszła.
A ja nie mam nic.
Ej, kurde, ale ta żyrafa teraz jak wygląda, zupełnie inaczej niż ostatnio.
Ale ja żadnej żyrafy nie widzę, to ty jakiś chory jesteś. Do mnie tylko szepty jakieś zaczynają teraz gadać. Eee, a ja widzę Jakiegoś latającego hipopotama? Albo wielbłąda? Albo coś takiego?
Zwierzęta uciekają w popłochu.
Przestało padać?
Nie, nie, u mnie cały czas.
Co to kurde jest? To na pewno nie jest żyrafa u mnie. Co to jest? Ale to trochę wygląda jak żyrafa tak z jednej strony, tylko twoja też ma tak jakby głowę w dół?
Nie, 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 normalnie wygląda jak żyrafa. Na długich, długich nogach, długą szyję ma.
<laughs> Nie, to u mnie to nie wyglądało jak żyrafa na pewno. Nie mam jedzenia nigdzie.
Jaka tu ciemnia jest.
Strasznie ciemno. Mogli krzyczeć, że zaraz będzie ciemno.
Zamknij się.
<laughs>
Dokąd my trafiliśmy, Baket?
Dokąd zmierzamy, ty mi powiedz. Kim jesteśmy? Ja zaraz będę martwy. Nie no, idę do domu odłożyć rzeczy. Przynajmniej się postarać. O! Chciałem odłożyć rzeczy.
Trzeba rozkminić, jak sobie zmienić miejsce pobytu, nie?
To by było fajne, bo teraz za każdą śmiercią będziemy lądować znowu tam. Tro- trochę lipa. Następnie po długiej podróży udało nam się wrócić. I jakimś cudem nasze rzeczy nie zniknęły i je odzyskaliśmy. Następnie zrobiłem podstawowe pole uprawne i zasadziłem trochę nasion. I jako że zaczynało nam brakować węgla, przyszedł czas na kolejny mielerz. W międzyczasie królik zrobił nam podstawowe okłady i wybraliśmy się, aby mógł zobaczyć moje znalezisko.
Ty, co to jest?
To jest statyczny translokator. I tu jest napisane, wygląda na to, że brakuje kilku zębatek. Wydaje mi się, że już gdzieś takie widziałem. Ale ja to widzę po raz pierwszy.
Takie niebieskie?
Please.
Ha, ciekawe. Ty, tu jeszcze jakiś akumulator jakby? A tu tę skrzynkę widziałeś?
Tak, tak, tak. To... O, nie, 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 nie. <laughs> Wziąłem ten metalowy złom. Co można zrobić z metalowego, kurde, złomu? Składnik na bombę odłamkową, zestaw do broni ze złomu, czarny barwnik i szary barwnik.
Okej, ciekawe, ciekawe.
Umieść w aktywnej ręce i przytrzymaj przycisk, aby stworzyć broń ze złomu. Chcemy, stary, spróbować jedną broń ze złomu zrobić?
No dawaj, zobaczymy, jak to wygląda.
Potrzebuję zwójlinę, ale to gdzieś mieliśmy. O właśnie. Okej, stwórz losową broń ze złomu. O kurde, lootboxa jeszcze mam. I? Co dostanę? Włócznie! Ty jaka potężna włócznia ze złomu. Ej, fajne to, możemy w ten sposób broni parę ogarnąć. Trwałość osiemdziesiąt, gdzie skrzemienia ma trzydzieści dwa. To dawaj, dawaj, to ty, ty też musisz. No i kliknij prawym.
Próbujemy, zobaczymy, co wyleci. Dobra, dobra, coś majstruje, coś majstruje. Aha, mhm.
No, co dostaniesz? Co, co to jest?
O kurde, co to jest?
Co to jest? To jak maca jakaś.
Buzdygan ze złomu, ja pierdzielę. Ciężko materiały w tych czasach, pracuj z tym, co masz pod ręką, ma nawet przypis.
Buzdygan.
dwieście trwałości, siła ataku minus dwa.
<laughs> To ja chcę jeszcze jeden. <laughs> No właśnie, możemy się w ten sposób, nie musimy na tego Falksa czekać. Możemy to wziąć.
Robię jeszcze jedną, zobaczymy, co ciekawego wyleci.
Ja też, ja też, ja też. Czekam na ciebie. Dawaj, trzy, dwa, jeden.
Go! <laughs> Ciekawe, co teraz, kurde. Ja pierdzielę, ale...
O! <laughs> Pobuzdyganie! <laughs> Nie, ale dobra, to się może przydać. Kurde, ma potencjał. Jeszcze raz? Hmm? Hmm? Hmm?
Eee, kurde, ja bym się spróbował. Dawaj.
No ja też.
O, ale brzmi, ty, to coś będzie mocnego chyba. <gasps>
O!
Co ja tu mam?
O kurde, ja dostałem baseballa, ale ty to potęgę.
Ostrze ze złomu, ja pierdzielę.
Ło. A ja mam maczugę. Uważaj, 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 uważaj.
E, co jest?
Z góry atakują, desant z powietrza!
Z góry atakują!
Desant z powietrza!
Ty, strzela do mnie, co za chłop.
O.
Dawaj go. Patrz, oni nie mają z nami szans już, stary. Zobacz, jak oni się szybko składają.
Masz pałki! No, a jak?
Dawaj go, kurde.
On już nie żyje.
<laughs> Tak, stary, spodobało mi się za bardzo. Wiekowy stół może się rozpaść przy podnoszeniu.
Wiekowy stół.
Kurde, szkoda, bo ładnie wygląda.
Ale właśnie można klej zrobić i można naprawić używając kleju.
A widzisz, dobra, to też by było spoko. Co rozwalasz?
Pod nami, pod nami. Dobra, dawaj.
Ty, jakiś tam kolor jest dziwny. To jakiś podmokły teren jest, stary.
Uuu.
Zniszczone zębatki?
Zniszcz... Zniszczony pulpit. A co to tyle?
Przyrządy kreślarskie, patrz.
Spękany gruz, zniszczony koksownik, ale mamy duży stos metalowego złomu i podniosłem metalowe części właśnie.
Dobrze, dobrze, dobrze. No jest ten metalowy koksownik, faktycznie. Czyli co, to wychodzi na to, że to była jakaś cywilizacja tylko całkiem mocno rozwinięta, jeżeli to są te zębatki, to wszystko.
No, o kurde, pochodnia mi zgasła. Troszkę się zanurzyłem za mocno. Na razie chyba tego nie chcemy niszczyć. Żyrandol. A czy te stosy metalowego złomu niszczę, bo z tego dostajemy, o właśnie, metalowy złom. No to idziemy do twojego teraz, dawaj, do drugiego lecimy.
Kurde, ale samo to pomieszczenie było fajne, nawet jeśli tam się, wiesz, za dużo nie działo, to i tak ciekawie to w ogóle wygląda. Ciekawe jak tam będzie, czy też będzie po prostu zjazd, czy jakiś większy szyb.
A jak nie, to bym poszukał jakiejś jaskini i bym do jaskini zszedł, przynajmniej, żeby już poszukać jakiś. Ewentualnie tam, gdzie był ten translokator, lokalizator, wiesz, ten, co ci pokazywałem, to gdzieś tam poszukać na przykład.
To jest bardzo dobry pomysł, no. Kurde, ale jaram się, stary, nie? Jak jeszcze ta broń jest taka fajna i to jeszcze tak dobrze wygląda.
A to tylko jakiś złom, nie?
Ja pierdzielę, jak to wygląda!
<laughs> Świetnie to wygląda. No właśnie, z tym wąsem, kurde, jakiegoś słomianego kapelusza ci porządnego brakuje tylko.
Chłopie! <laughs> Uważaj!
Co? O!
Kurde, wracaj tu. A mnie?
Ty gnojku mały.
Co ty sobie wyobrażasz? Było chyba tutaj, ale muszę sobie przypomnieć, wiesz? Znaczy pamiętam, że to było tak właściwie zaraz na wejściu.
Ale zębatki. No.
Dobra, jest. Mhm. Patrz, jak to daleko sięga.
Ło, no dobra. Oho.
Oho.
Oho, ho, ho, ho. Łańcuchy.
Ja pierdzielę, jak to wygląda tutaj.
Tutaj dopiero jakieś pomieszczenie było, kurde, robocze. Wiekowe drewno opałowe. O, biorę. <laughs> Suche przynajmniej będzie. O kurde, wiekowa skrzynia, no. Ale możesz normalnie zabrać?
Że całą skrzynkę?
No. Chyba powinniśmy móc ją zabrać, nie?
Mm, wiesz co? Tak.
No patrz, normalnie.
Oczywiście, że tak.
Tu masz spękane naczynie, rudy. Co to, co to? Galena.
Z tego ołów jest chyba, z tego co kojarzę, tak, sztabka ołowiu, no.
Zniszczone narzędzia, spękane gruzy, zniszczone precyzyjne narzędzia.
No to ciekawe, jak z tymi narzędziami właśnie jest, jeżeli je się naprawi klejem, czy to będzie też tak randomowo jak z tym złomem, że coś fajnego wypadnie, czy to coś jeszcze innego?
No, czy będzie można właśnie je naprawić i używać? Ale żadnej książki, żadnej historii ani nic takiego, nie?
Tak, na razie pod tym względem pusto, no. Chyba że wiesz, jeszcze coś jest poukrywane i tego na przykład nie widzimy, nie?
Metalowa beczka. O, tam jeszcze skrzynia jest, wiekowa skrzynia zamknięta. Bryła kwarcu, wiszący łańcuch, starannie wykonana przekładnia pod zespół Jonasa.
Zespół Jonasa.
Okej.
Coś się śmialiśmy, że było z Jonasa, no. Pamiętam. Słyszałeś to? Uważaj.
Tak, idzie do ciebie. <laughs> Ale masz walkę na moście. <laughs>
Dobra, leżysz, gagatku. No chyba rzeczywiście to by było wszystko tutaj.
No to dawaj, lecimy szukać jakiegoś kolejnego miejsca jeszcze w takim razie.
To co, lecimy do tego miejsca, gdzie pokazywałeś ten transmitter, czy tam transputer, komputer i inne takie coś?
Tak.
Ty masz karę. Stój! Co powiedziałem?
Stop resisting, stop resisting.
<gasps> Ja pierdzielę!
Co?
Zębatka temporalna! Ta niebieska. Obczaj sobie, patrz, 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 czekaj, tylko sobie przeczytam jeszcze, co to jest. Można ją roztrzaskać, by stworzyć punkt powrotu.
O kurde.
Użyta z nożem przywróci trochę stabilności temporalnej, ale to zaboli.
Co? Można ją roztrzaskać, by stworzyć punkt powrotu. Kurde, co ty żeś znalazł?
I to trzech takich potrzebował ten transmitter cały, tak? Czyli trzech takich potrzebujemy do tego tempo, tego transmittera, czy czego to tam było, nie?
Nice, królik.
Ty patrz, widzisz to zielone mieniące się jeszcze tam na górze?
Oho. Co to jest?
Co to jest?
A, <laughs> no, co to jest?
To jest trawa?
<laughs> To jest roślinka.
Serio? <laughs> Ja pierdzielę.
No.
Ale kurde, zrobiło mindfuck, jak tam staliśmy, nie?
Straszny, kurde, świeciło się, jakbyśmy coś znaleźli. Zaczęliśmy więc przeszukiwać tę jaskinię, gdzie walczyliśmy z różnymi paskudztwami. Udało nam się znaleźć saletrę oraz kolejny tajemniczy pokój, w którym najważniejsze były części jakiejś szarańczy.
Czyli co? Zaraz się okaże, że jakieś zmechanizowane szarańcze można sobie budować?
Potem przyszedł piesek i prawie mnie zabił. A na wyjściu spróbowała jeszcze małpka. Ale na szczęście udało nam się wydostać. Pojawił się jednak kolejny problem. Brak jedzenia. Królik to mój koniec!
Nie!
Tak! No to podróż jeszcze raz zaczynam. Po drodze pozbierałem pałki wodne oraz trochę owoców i krzewów, które posadziłem obok nas. Wytopiliśmy falksa oraz jeszcze jeden kilof i potem poszliśmy spać. A następny poranek zaczęliśmy od wygłupiania się.
Witam w moim filmie. Dzisiaj pójdziemy pod jaksy.
Pod jaksy idziemy?
I otworzymy paczkę skinów, no.
O, skiny!
<laughs>
Mam kartę kredytową mamy! Możemy ją wykorzystać!
Oho!
Oho!
Też mam portfel starego, dobrze.
Mój stary dalej z baru nie wrócił!
Mój wyszedł po mleko, też go nie ma już od trzech lat.
A potem przyszedł czas się przygotować, więc polowaliśmy oraz zbieraliśmy skrzyp polny i pałki wodne na okłady. Po czym królik chciał zrobić dłuto i je wypróbować.
No, elegancio.
I wrzuć to do wody.
A, wrzuciłem siebie. <laughs> No i tak nie działa, patrz. Dobra, hopla. Ej, wracaj tu.
Haha! Jest łódko.
Nieźle. Ale ty dla mnie to w, cały czas w szczypcach trzymasz.
Serio?
<laughs> No.
Nie. <laughs> A! Gdzie to jest?
O, wymaga szczypiec do trzymania. Ale czemu?
A bo to gorące chyba jest. Nie, czekaj, co?
Czekaj. No ta, jeszcze gorące jest.
Serio? A, dobra.
<laughs>
<laughs> Myślałem, że to już.
Za szybko, panie. <laughs>
Kurde. O, pa, zrobimy testa na tej tutaj może.
No.
Zobacz, jak to w ogóle wygląda zarąbiście, patrz. Co ja tu mogę robić, chłopie.
Serio? Jedne pojedyncze...
No. O, sorry.
Ty, <laughs> nie dłutuj mnie.
<laughs> Kurde, chłop, jak ja tu mogę zrobić teraz takie rzeczy.
Michelangelo, to ty?
Ja pierdzielę. It's me!
O, Michelangelo!
<laughs> Zajebiste.
O kurde, ale naprawdę możliwości są teraz niesamowite.
No zobacz, jakie fajne rzeczy można drążyć. Kurde, no oczywiście trzeba by się zastanowić, co konkretnie by się chciało zrobić, ale że jeden taki pojedynczy bloczek można drążyć, kurde. Poezja, poezja.
No, to wygląda super, naprawdę można swoje kreacje robić. Nawet takie coś, co zrobiłeś tutaj, wygląda niesamowicie. Takie po prostu w środku wyrzeźbione. Świetne to jest.
No nie? Patrz na to, stary, co było w tym gościu, co zaraz tam za tobą leżał. Mamy teraz drugą.
O!
No! Więcej farta niż rozumu, naprawdę.
Zrobiliśmy podstawową zbroję i wybraliśmy się do jaskini, która skrywała swoje tajemnice.
O kurde, o dobra, już się coś tutaj zapędza do nas.
Ale my mamy Falksa specjalnie na nich.
No właśnie.
Ale dalej mnie kamienie może rzucić.
O ty dziadzie.
O kurde.
Ty wziąłeś ziemię jakąś, w razie czego?
Oczywiście, że nie. O, królik.
O, no jestem tutaj.
No.
Ej, to jest martwy króliczek?
<laughs> Musiał tu spaść.
Zając, o. Wygląda na zmiażdż... Patrz, wygląda na zmiażdżone, nie będzie można zebrać zbyt wiele z tych zwłok.
Ale mięsko jest. Ruda srebra rodzimego. Popatrz. Tylko potrzebujemy brązu właśnie.
Uuu, a.
<laughs> Uuu, a.
<laughs> To się zajarałem zawczasu.
Co to za jaskinia w ogóle, kurde.
O, saletra znowu.
Skała perydotytowa, ty, ale pa, jaka inna. Z warstwą utlenienia.
Ej, uważaj! Co? Ha! Ratowałem ci życie. No, ciekawe to jest.
Metalowe kolce. O! O się kurde przestraszyłem.
Co, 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 co? Oż ty kurde.
Ale podszedł do mnie, patrz, metalowe kolce.
Ty, czekaj, my chyba trafiliśmy w ogóle w okolice jakiejś, wiesz, jakiegoś miejsca magicznego.
Czekaj, bo ja bym te kolce chciał może jakoś kurde rozwalić, ale nie mogę?
Tak, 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 jasne.
Kilofem chyba mogę.
Ta, właśnie widzę, że coś schodzi, ale strasznie wolno, ty.
Ale nic, rozwaliły się po prostu.
O, psują się. Ty! Chodź tutaj!
Idę, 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 idę.
Baket, ja pierdzielę!
Co ty tu masz? O kurde, drzwi!
Jakieś drzwi! Dobra, na trzy.
No.
Raz, dwa, trzy.
A! Nic.
Hm.
Naczynie do przechowywania deszcz.
Naczynie do przechowywania. Deszcz?
Co kurde?
Deszczówkę to zbiera?
<laughs>
<laughs> Okej. Ty, ale poczekaj, mister Kurwi Bon Joe.
Co, co to jest?
<laughs>
<laughs>
Mister Kurwi Bonjo? To czekaj, to jest sarkofag.
Możemy to jakoś otworzyć?
Ale ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł w ogóle otwierać coś takiego.
Co? Niedobry, dobry, niedobry.
Patrz!
Co? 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 Co?
Wiekowy uchwyt na pochodnie. Można umieścić w nim pochodnię, która nigdy się nie wypali. Czaisz?
Uuu.
Nie no, rewelacja. Dobra, to ja to biorę.
Ty pa, tu możesz świecę normalnie. Masz wiszący łańcuch i masz żyrandol, ale ten żyrandol jest w dobrym stanie. Możemy go zabrać.
Ej no! Dawaj, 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 bierzemy go. Będzie na chatę. Otwórz to. Zobacz, co tu jest. Naszyjnik z klejnotem z brązu.
O kurde.
I zardzewiałe zębiatki dziesięć.
Zębiatki.
Chłopie, tu z... Yy, tak.
<laughs> Nie no, co zarąbić?
<laughs> Wiekowa kłoda.
Ej, kolega się próbuje dostać za drzwi. Widzisz? <laughs>
No właśnie słyszę, że chyba rzuca, nie? Ta. Dobra, dobra. Yy, uważaj, cofaj, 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 cofaj!
Ło! Bije to!
Dawaj go!
Uuu.
Plugawiec jakiś. Dobra, leczę się, leczę się. O, ale mi przydzwonił, co za chłop.
Idzie, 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 idzie. Z drugim.
Dawaj go, fokusujemy się na nim.
Dobra, dobra, dobra.
Leży.
Jeszcze jeden idzie.
Następny.
Uważaj, bo kamieniem cię rzuci zaraz.
Ja się czołga chyba. Ta.
Się uleczę trochę.
Cofam, cofam, żeby się nie zbliżać. Ja pierdzie, co tu się dzieje, Baket?
<laughs>
Wpadliśmy w paszczę lwa.
Czemu ja wilka słyszę?
Czekaj, no właśnie.
A, same się drzwi otworzyły!
E! Ja pierdzielę! O co tu chodzi?
<laughs>
Jest chore, chłopie. Dobra, biorę te zębatki i ten amulet.
Bierz, bierz.
Co, mogę go założyć normalnie?
O kurde, widzę, no!
Patrz, mogę go założyć!
A możemy go pewnie sprzedać.
Się zastanawiam, czy to był dobry pomysł go zakładać, bo on sobie był przy tym grobowcu.
Jak przeklęty.
Tyle otwieramy to?
No kurde, to jest mister Kurwi Bonjo, no stary, no nie chcesz się dowiedzieć?
No niby chcę, ale kurde, no nie powinno się tak profanować. A może zostawimy to, może się czegoś dowiemy i tu się jakiś rytuał odwali czy coś.
A patrz, nie? Idź, idź pogadaj z tym drewnem na chwilę.
No. Co tam, jak tam?
Eee, wiesz, możemy już iść, nic tam nie ma. Możemy iść. Uważaj, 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 uważaj!
Jak to nic tam nie ma? Przecież było. E!
Nie wchodź tam! Musimy iść.
Kurde, a mnie obił. Dobrze, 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 idźmy w takim razie.
Zostawmy mister Kurwi Bonjo.
Dobrze, dobrze, nie powinniśmy tego rozwalać. Niech to zostanie na miejscu, ale możliwe, że któryś z handlarzy, wiesz, da nam może takie zadanie. Może trzeba będzie tu podejść, zostawić coś na tym sarkofagu i coś się wydarzy. Ała!
Co tu tak zielono w ogóle jest? Ty.
To jest też dobre pytanie, no.
Ej, czy ja słyszałem prąd?
Ty słyszysz to?
Tak, ja też to słyszałem.
Ty, gniazdo szarańczy!
Stań tutaj.
Patrz tu. <laughs> A myślisz, że możemy coś z tym zrobić?
Ej, co jest? Wiesz co, nie, nie jestem pewien, czy powinniśmy to dotykać na razie, bo szarańcza to brzmi jak coś, co może nas zjeść szybko.
Znaleźliśmy raz szarańcze w jednym z tych pomieszczeń. Była tam resztki szarańczy, czy zepsuta szarańcza?
Tak, tak, coś jakieś...
To było coś takiego.
Jakaś zmechanizowana chyba, no.
No właśnie.
To jest gniazdo zmechanizowanej szarańczy, wygląda na... A zwykłe szarańcze się by ulokowały w takim miejscu, też trochę dziwne chyba.
Dobra, słuchaj, jesteśmy pionierami, musimy zobaczyć, o co tu chodzi. Jak się rozwali, to się rozwali, no.
Ty to nie chcę puścić.
O!
O, puściło.
No patrz. No mamy tutaj lniany sznurek na pewno. Mamy metalowy złom.
I liny to widzę, że chyba jeszcze leżą. Ale ta elektryczność, też to słyszałeś, nie?
Ta.
To bzyczenie.
I nie wiem, czy to właśnie te szarańcze były, czy o co to chodziło.
<gasps> Gniazdo szarańczy klatka. Mam to. Tutaj. Uważaj, nie wchodź, nie wchodź, nie wchodź. Uważaj, uważaj.
O, widzę, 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 widzę.
Zbudujmy sobie może lżejsze zejście, bo jak wpadniemy tam i się okaże, że jest jakaś turbolipa, to będzie słabo. Czyli tu coś jest, ale to w ogóle wygląda jak jakaś sala. I tego wilka cały czas słychać.
Znowu wilka słyszę.
Czekaj, poszerzę to trochę, żebyśmy się mieli... O, idzie! Wchodzi! Wchodzi! Wchodzi!
Dawaj, dawaj, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu.
O!
Dawaj, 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 dawaj. Na górę, na górę, na górę. Lecz się, lecz się, lecz się.
Dobra.
Widzę to, co to jest, kurde, za dziwny pająk.
Leczy się, leczy się. To jest chyba ta szarańcza czy coś? Nie.
Ale znowu właśnie prąd słychać.
Nie no, szarańcza tak nie wygląda.
Ja idę kuknąć.
A to z niej jak... Ała!
Martwa, spaczona szarańcza, tak. To to jest szarańcza.
To to szarańcza jest, dobra.
Jeszcze jeden? Nie, nie, nie. Ło, uważaj, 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 uważaj.
Nie wiem. E, bije, bije!
Dostała? Jest, jest, jest.
Dobra, leczę się.
Ła! Dobra, mam ją, mam ją, mam ją.
Uważaj, uważaj. Ona bije strasznie mocno. Tak? Dobra, git, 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 git.
I jeszcze jedna, jeszcze jedna idzie.
Dobra. Dawaj, grzejemy ją. O, zadupca!
Dobra, dobra, dobra. Nie ma dwóch, nie ma trzech. Idzie, idzie kolejna, kolejna, kolejna.
Dobra.
To ja nie wiem, czy one nie będą przychodzić cały czas.
Jest taka szansa. Musimy to zamknąć, stary.
Dobra, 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 dobra.
Eee... Czymkolwiek, nawet ziemią. O, o, git, dobra. Co się z nimi da teraz zrobić? Ale poczekaj, co? Poziom obrażeń trzy, czyli to już jest taka mocarna cholera. Wygląda tak, jakby się nie dało z niej nic odzyskać, nie? Ty, może tu jest coś na zasadzie jakiegoś... Właśnie tego gniazda, co żeśmy tam zauważyli. Z tego gniazda może one się cały czas yy, wysypują. Może to gniazdo trzeba zniszczyć.
Może. To co, chcemy spróbować?
No, dawaj, spróbujmy, bo ono było gdzieś tutaj. A, tylko najpierw bym się najadł.
Tak, tak. Dobra, no to ja jej niszczę w takim razie.
Dobra.
Gniazdo szarańczy klatka. Ta, normalnie z tego wypadają. Ja to biję.
Co ty gadasz?
O kurde.
Dawaj.
O stary. O chłopie.
Co jest?
Weź tam kuknij teraz na dół.
Co się stało?
No kuknij na dół.
Dobra, przejdź, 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 żebym... A, nie wypchnę cię chyba, nie?
Nie, nie. <laughs>
O kurde!
O ja pierdzielę.
O chłopie.
Ile tego tam jest. I to jest po zniszczeniu teraz tego, tak?
Tak, wypadały jak niszczyłem i no... Jak... Wow, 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 wow.
Jak one skaczą. Co jest?
Standardzik, standardzik na razie. O, no tędy idzie! O, one tamtędy wychodzą.
Dobra, dawaj, grzejemy je, grzejemy.
Ale nie jest tak źle.
Dobra, należy.
Ej, kukuryku, na patyku.
Pełno ich, co?
No i próbują tu dojść. Nie wiem, jakby skaczą na nas.
Y, jest tu coś.
Co, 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 co?
Coś skrzekocze strasznie.
No.
Y, tam, dalej, dalej, dalej. Tutaj, uważaj.
Co to jest, kurde?
Co to jest? Co to jest?
Dzwon! Weź ten alarm wyłącz!
Zamknij się.
<laughs>
Idzie to w ogóle zabić?
Mam nadzieję, że on wsparcia nie wzywa.
A! Bije.
Co?
Wzywa, wzywa, wzywa. Idzie coraz więcej.
O kurde, o chłopie, nie, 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 uciekamy, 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 uciekamy.
O ja pierdzielę!
Uciekaj, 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 uciekaj. Co to się tam...
Co to było?
Co to jest?
Co to było? Dobra, robimy wkop, robimy wkop. Trzeba zrobić szybki wkop.
Ciekawi mnie ten dzwon.
No ten dzwon był dziwaczny, ale wiesz co było najlepsze? Że jak my biliśmy w ten dzwon, to miałem wrażenie, że jeszcze <laughs> głośniej nawala. To jest niesamowite, nie?
Ta, ta ciemność w ogóle jest tak super, że nie widzisz, co tam w ogóle się dzieje, nie?
No, zgodzę się.
O!
O, tak.
Chwila spokoju.
<laughs> To, to jest dobry pomysł. No możemy sobie teraz cupnąć, usiąść i się zrelaksować, tak?
<laughs>
Nic złego się nie dzieje, prawda?
Co to kurde było?
Wszystko pod kontrolą.
Skąd się ten dzwon wziął?
Nie wiem, kurde.
Chłopie! Jakieś szarańcze jeszcze?
Jakieś dzwonki grające.
Kurde, ile tam tego było?
Ej, ale świetne to jest.
Zaczęliśmy się więc wykopywać stamtąd i po dłuższym czasie w końcu udało nam się wydostać. Wróciliśmy do bazy, aby lepiej się przygotować. Zrobiliśmy swój pierwszy lepszy posiłek, jakim był gulasz z czerwonego mięsa na wywarze z żurawiny i podgrzybnicy gołąbkowej. I wyruszyliśmy jeszcze raz do tamtego miejsca. Niestety po drodze zostaliśmy zaatakowani. O chłopie! Nie! Co tu się...
Jak to żre, chłopie!
O! Królik, czekając na mnie, zrobił sobie krótką przerwę i jako że ostatnim razem nasze rzeczy nie zniknęły, powiedziałem mu, żeby nie zagradzał sobie ekwipunku i nie podnosił ich, co sprawiło, że...
Ja pier... Wróciłem do gierki i nie widzę twoich rzeczy, chłopie.
To jak ja ostatnim razem, kurde, zdążyłem?
Ty, no nie wiem. No właśnie. Ja zresztą też. No dobra, to przynajmniej na przyszłość wiemy, żeby te rzeczy zbierać, bo...
<laughs> O kurde, no troszeczkę ich miałem, nie? Troszeczkę tego było.
No...
Na szczęście nie miałem nic nowego.
Masz...
Znaczy ten Falks tylko...
Masz grzyba na pocieszenie.
Czy to jest znowu ten sam? Nie, ten przynajmniej mogę normalnie zjeść.
<laughs> Nie, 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 to jest... Ten jest jadalny. <laughs> Kurde, już bym ci tego nie zrobił.
Chociaż znając mnie, to bym się pomylił.
No ale cóż, no to w takim razie będziemy kończyć. Więcej tajemnic odkryjemy następnym razem. Dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Dzięki królik za pilnowanie rzeczy, można na to je polegać. Taki kumpel właśnie. I do zobaczenia następnym razem.
Tak, i właśnie.
Pa, pa!
Może je zacharapciłem tak naprawdę.
<laughs>
<laughs> Na razie.